Hej, hej, witajcie kochane rybki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od osiemnastego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. E, moi kochani, dlaczego dwutygodniówka od osiemnastego do trzydziestego września? Dlatego, że w tym tygodniu właśnie nagrywam te dwutygodniówki, a w następnym tygodniu muszę nagrać horoskopy miesięczne, tak? Nie wyrabiam z czasem. I moi drodzy, w październiku nie będzie prawdopodobnie horoskopów tygodniowych, ponieważ ja muszę odpocząć, muszę sobie po prostu wziąć kilka, kilka dni wolnych. Mam zaplanowany wyjazd, więc tak to, moi drodzy, wygląda, ale w zamian za to myślę, że nagram jakieś filmy tematyczne na zasadzie wybierz kartę i, i w, tak w ten sposób Wam zrekompensuję brak tych horoskopów tygodniowych. Aczkolwiek też zastanawiam się, czy całkowicie nie odejść od tych horoskopów tygodniowych, po prostu brakuje mi czasu na moją drugą pasję, na muzykę, gdzie miałam w planach pisać, komponować, a po prostu cały czas siedzę przy tych horoskopach. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Nie tylko horoskopach, bo też mam klientów, więc tak to, a nie samą, nie chcę żyć samą ezoteryką. Dobrze, bo się za dużo rozgadałam, moje kochane. Zatem zobaczmy, co się będzie działo w sferze finansów, w sferze finansów dla rybek. Sfera finansów od osiemnastego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niektóre ryby planują, myślą o podróży, nawet może to być podróż zagraniczna. Tutaj w związku z tym może być załatwianie duż, załatwiania dużo ym, spraw urzędowych. Ym, może, mogą to być też sprawy związane z załatwianiem, zarejestrowaniem, kupnem y, samochodu, jakiegoś pojazdu, tak? I też tutaj będziecie załatwiać <clears throat> sprawy urzędowe. Może to też dotyczyć spraw urzędowych związanych z Waszą pracą, z Waszą działalnością gospodarczą, aczkolwiek też niektóre osoby mogą się odcinać, rezygnować z jakiejś pracy, wchodzić w coś nowego. No, zobaczmy. No i to tak jak powiedziałam, coś nowego może się pojawić. Jest też karta rozczarowania, zakończenia, a więc niektóre osoby mogą kończyć jakąś pracę, jakiś etap życia i wchodzić w coś nowego, ale tutaj jest as. Słuchajcie, macie drugiego asa, asa, as kielichów, czyli spełnienie na poziomie takim uczuciowym, jak i również intelektualnym.
Dla niektórych też może być informacja: popracuj nad reklamą, tak, że trzeba gdzieś pojechać do innego miasta, może wywiesić jakieś plakaty, ulotki. No to też może tak, żeby po prostu ludzie się, wiadomości w mediach, tak, czyli tutaj w, w internecie, jak i również w, nawet w telewizji, tak, jakąś reklamę trzeba dać, tak. No i tutaj jest zakończenie, słuchajcie, jakiegoś etapu i wejście w coś nowego, transform-, transformacja. To może być też związane, jeżeli macie swoją działalność i coś idzie pod górkę, no to trzeba coś zmienić, więc właśnie praca nad tą reklamą, tak? Reklama dźwignią handlu, no i tu macie w tle królową monet, więc będzie dobrze, ogarniecie temat. No trochę Wam to zabierze energii, aczkolwiek no dużo rzeczy też możecie się nauczyć, tak? Więc tutaj no fajne w sumie karty, tak? Zobaczymy teraz, co u Was, drogie rybki, w uczuciach, w miłości, w relacjach. Uczucia, miłość, relacja, przyjaźń. Od osiemnastego do trzydziestego września. Kochane rybki, dokonywanie wyboru odnośnie miłości, aczkolwiek tutaj pokazuje się miłość odwzajemniona, więc, więc fajnie. Lubi, jesteście w takiej relacji, gdzie jest miłość odwzajemniona i no jesteście po prostu w rolach kochanków, tak, że miłość tutaj kwitnie i słuchajcie, odchodzicie od rozczarowania, tak, tutaj odchodzicie od rozczarowania, od tej walki, to jest bardzo dobrze, więc tu jest też taka energia słońca, czyli pozytywne energie. I tu zobaczymy, dociągniemy karty jeszcze, co u Was w uczuciach, w relacjach, w miłości, w przyjaźniach. Mm. Uwaga też na słowa, co mówicie, do kogo mówicie. Też może trzeba to, co wasza osóbka mówi, wziąć niektóre osoby, niektóre rzeczy na zimno, z takim dystansem. No, aczkolwiek no jest król monet, tak? Czyli tutaj osoba, która wie, czego chce, wie, czego pragnie. I to jest taka osoba, która no, nie pojawia się i znika, bo to jest już król, tak? Czyli tutaj osoba chce stabilnej relacji, stabilnego związku. Być może właśnie tutaj chodzi też Tam w tamtym tle, w, tam, w tamtej talii kart było to rozczarowanie i tutaj jest to uleczanie, tak? Wejście w coś nowego. Słuchajcie, macie drugiego asa, więc też uwaga na to, co mówicie, do kogo mówicie, aczkolwiek też mogą być plotki, ale na plotki nie należy zwracać uwagę, uwagi. Tu jest prawdopodobnie uleczanie tych, tych starych ran, odcinanie się od pewnych rzeczy i wejście w coś nowego. No fajne, super karty. No dwa kielichy to jest jedna z najfajniejszych kart, jeśli chodzi o uczucia w tarocie, więc ja uwielbiam tą kartę. No także niektóra karta kochanków może mówić też o wyborze między dwoma osobami, aczkolwiek też możemy mówić o wyborze między samotnością a kimś, ale no jeżeli jest miłość odwzajemniona, to ja myślę, że wy tutaj będziecie podejmować decyzję, by wejść w tą relację albo bardziej ją pielęgnować, tak, jeżeli już w, jej, w jakiejś relacji jesteście. O, i karta mi wypadła. Widocznie chciała się pokazać, ale to jest bez zadania pytania. Ogólnie zwró- zwróćcie uwagę na swoje myśli, tak, o tym, co myślicie. Te chmury można rozgonić. Zresztą po każdej burzy y, przychodzi cisza, spokój, więc, więc tutaj y, przestańcie może walczyć sami ze sobą. Tu trzeba spojrzeć na ten świat troszeczkę inaczej. Zobaczymy, moje drogie, co nam pokażą karty Lenormand dla rybek od osiemnastego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No właśnie, te plotki, tak, mogą być plotki, albo też uwaga na to, co mówicie, do kogo mówicie, albo zwracajcie uwagę na to, co ktoś do Was mówi, bo to może wywołać ogromny chaos. I właśnie od tego należy się odcinać, tak, tutaj brać to z dystansem, czyli karty się powtarzają. Yy, może też należy się odciąć od jakiejś osoby, jakiejś kobitki, która właśnie, yy, no ona może wywoływać te plotki i, i chaos, aczkolwiek też yy, może być nagłe rozstanie z jakąś kobietą, tak, która no może mącić, lub też zbieranie plonów, tak, czyli tutaj też no, jakieś będziecie kwiatki zbierać po prostu i, i y, karty mówią, że trzeba iść do przodu, nie, nie zatrzymywać się, tak. Uwaga też na, na znamiona, niektóre osoby może podejmą się właśnie usunięcia jakiegoś pieprzyka, jakiegoś guzka, no tu może będą właśnie jakieś zabiegi, tak.
Więc na to należy zwrócić uwagę. Może usuwanie migdałków też może pojawić się. Może jakiś zabieg kosmetyczny, może jakiś tatuaż, tak? Więc też tutaj może być różnych tych historii i energii. Aczkolwiek no, jest ingerencja w ciało, więc na to zwróćcie uwagę. Może jeżeli się pojawiają jakieś znamiona, no to może warto to skontrolować, skonsultować z lekarzem, przebadać. I moi drodzy, co jeszcze mamy w tle? No jakiś te, etap zamykamy, jakiś etap otwieramy. Może tutaj jest właśnie odcięcie się od jakiejś przyjaciółki. Aczkolwiek może się pojawić nowa osoba, tak, w waszym życiu, yy, która no po prostu mm, no przynosi wam szczęście, tak, i no i zobaczcie, tutaj macie sygnifikator mężczyzny, tak, pojawia się nowy mężczyzna, yy, lub też jeżeli jest już mężczyzna lub kobieta, tak, możecie tutaj sobie ten sygnifikator zamienić, yy, to yy, no po prostu jest takie szczęście, taka głębia, taki związek, wiecie, karmiczny, taki z, ze środka, taki, um, może tego nie widać wewnątrz, na zewnątrz, ale, ale to jest taki z poziomu duszy, taki, um, że możecie rozumieć się bez słów po prostu, tak, tak, tak to czuję, tak to widzę. Um, kochani, y, też uważajcie na gardło, nie pijcie zimnych napoi. Uwaga też na kolana, na stawy, zadbajcie tutaj o kondycję, spacerujcie, jeszcze korzystajcie z tej pięknej pogody. I, yy, no i tak jak powiedziałam, uwaga na, na to, co mówicie, tak, bo, albo też na plotki. Jeżeli ktoś obgaduje, to uciekać od takiego towarzystwa, tak. I teraz zobaczymy karty rady dla rybek. Karty rady dla rybek od osiemnastego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Mhm. I druga karta rady. Mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. Tak to, moje drogie rybeczki, wygląda. I to by było na tyle. Więc nie kontrolujcie na siłę wszystkiego. Starajcie się skupić na swoich marzeniach, pomedytować, czyli zwrócić na tę uwagę na, na waszą energię, na wasze myśli, a nie kontrolować, tak?
I dzięki temu, że będziecie pozytywnie myśleć, będziecie przyciągać właśnie pozytywne zdarzenia, pozytywne osoby. Moje drogie ryby, to by było na tyle. Ja Wam życzę udanych, fajnych dwóch tygodni, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A jeżeli ktoś chce skorzystać z sesji indywidualnej, to y, odsyłam do linku umieszczonego na końcu tego filmu, jak zapisać się na sesję indywidualną. Tam jest wszystko wyjaśnione. Ja Was ściskam cieplutko, życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa, pa, do następnego razu.